Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj znowu widzimy się i ćwiczymy razem. Z czym? Z gumą. Masz gumę? To proszę wziąć, zabierz się do pracy. Ruszamy. Uwaga, lekka rozgrzeweczka i lecimy. Tak, ręce do góry, w dół. Góra, dół, góra, dół. Wdech, wydech. Step up, trochę weselej, up, up. Brzuch napięty, pośladki też. Ramiona, tak, do tyłu trochę. Klatka otwarta. I jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. A teraz leciutko skręt tułowia. Aha, ramiona w jedną, w drugą stronę, odwracamy. Wdech, wydech, spokojnie, z uśmiechem na twarzy. Szczęśliwi, radośni. Na dobry początek dnia razem z Karoliną. Zabierz się. Już, jeszcze. I ostatni, super. A teraz przysiądź i tu. Wdech nos, wydech usta. Dobrze ci idzie. Pamiętaj, że to jest tylko rozgrzewka. Zakres ruchu jest nieco, nieco jeszcze nie taki duży, dlatego że jeszcze powtórzymy cztery razy. Trzy, dwa, jeden. Cudownie. I jeszcze raz powtórzymy ćwiczenia. Rozgrzejemy się. Ciało rozgrzejemy, przyszykujemy do ćwiczeń. Tak. I zostańmy w górę. Op. Rączki tak, jeszcze do góry. Wdech, wydech. Klatka otwarta. I cztery, trzy weselej, dwa i jeden. Super, no, do siadu. Jeszcze chwila. To tylko rozgrzeweczka. Aha, zrób to wolniej. Nie masz gumy, ćwicz bez gumy. Proste ręce, proste plecy i ćwiczysz. No co? No, już cieplej zrobiło się. Fajnie. No co, przejdziemy do pierwszego ćwiczenia. Zapraszam. Guma. Mhm. Długa guma, tak? Tak, tak, tak. Stajemy na gumie. Tak. Obciążenie, wiesz, regulujesz sam. Tak? Aha, mocno bierzemy w ręce. Unosimy do góry, tak? Już jest fajnie. Napięty brzuch, napięte pośladki, równa postawa, sylwetka, plecy proste i do siadu jeden, dwa, jeden, dwa. Trzymam. Jeden, dwa. Wdech, wydech. Klatka otwarta, łokcie wyżej, spotykają się w górze. Do siadu, niżej.
Jeszcze kilka powtórzeń. To jest cudowne ćwiczenie, które mi wykonasz w tygodniu też. Aha, ostatni. Cudownie. Yeah. Mhm, bardzo dobrze. Kolejne ćwiczenie. Unosimy łokcie do góry. Wdech, wydech. Tak. Mocne ręce. Tak, malutki palec jest nieco wyżej. Ramiona nie podnosimy. Jeszcze kilka ćwiczeń. Kilka. Tak, kilka powtórzeń. I cudownie. Kolejne ćwiczenie. Lecimy dalej. Aha. Dobrze, uwaga. Przysiad i noga do boku. Przysiad i noga do boku. Pamiętaj, że to robisz sześć osiem razy. Masz dobry nastrój, do dwunastu razy, spokojnie, z uśmiechem na twarzy. Cudownie. Zostaniemy w siadu i idziemy do boku. Guma nieco tężej. I jeden, dwa, cudownie. Jeden, dwa, jeszcze jeden, dwa, ruszaj ze mną. Tak, nieco wyżej. Okej, jeszcze. I bez gumy też do ruchu. Super. Ostatni do boku. I już wyprostuj plecy. Odpuść gumę, rozluźnij. Rozluźnij. Wdech i wydech. Wdech, rozluźnij rączki, wydech. To cztery cudowne ćwiczenia na dobry początek dnia. Wykonaj, wykonaj sam albo ze mną. Dziękuję serdecznie, że byłeś razem. Dzięki. Pa, pa.